I męża, który myśli o innej.
Gdybyśmy nie byli tu, gdzie jesteśmy, weszłabym i spoliczkowałabym panią!
A ja nastawiłabym drugi policzek. Tchórz.
Ja jestem zbyt blisko rzeczywistości, żebym miała w ogóle na panią zwracać jakąś uwagę.
Rzeczywistość. A pani wie, jaka jest rzeczywistość? Niech pani słucha. Drzewa na trumny dla nas wszystkich obecnych w tej sali zostały już pocięte. Jest kilka osób słuchających mnie teraz i kilka trumien czekających za szybami, a być może jedna zapełni się jeszcze dziś nad ranem. Wówczas, gdy wszyscy opuścimy ten wielce ożywiony lokal.
Nie przyszłam do teatru, by słuchać o jakichś przykrych rzeczach. Albo nawet gorszych. Niech pani jest wdzięczna losowi, że żyje w Polsce, który jest krajem lubującym się w śmierci. W Anglii już by panią wygwizdali.
Ale nie jesteśmy w teatrze. Zresztą przyjdą ludzie, którzy obalą te bramy, a my wszyscy się uratujemy.
Zresztą, wie panienka co? Może ja się go tak nieznacznie...
Cicho, cicho, babka nadchodzi. Och, będzie nudzić.
Dzień dobry, moja duszko. Dzień dobry.
Dzień dobry, babciu.
Posiedzę sobie tu troszeczkę u ciebie, bo mi tam starej przykrzy się samej siedzieć. Nikt nie zajrzy.
Jakże gdera.
Cóż za historyjeczkasz? Czytajże głośno, ja to lubię.
Ach, jaka nudna.
Nudna? A to nie czytaj lepiej. Ja ci przyniosę ładniejsze.
Panienko, bo znów ten nieznajomy przechodzi koło okna.
Jak ona chodzi, jak księżniczka jaka.
Jeżeli tak jak wahadło ciągle będzie chodził koło okna, to ja dziękuję za to.
Czy ty o mnie co mówisz?
Ależ nie, och, z tą babcią.
W takim razie rzeczywiście, chodźmy, co za okropieństwo, jakie to nieprzyjemne.
Zamawiam Ubera.
Jak mogłaś pozwolić, aby w mojej obecności opowiadano takie kłamstwa? A więc to prawda! W takim razie czemu ich od razu nie zaaresztowano?
Wiedziałam, że to
Masakra.
Jeżeli pani nie zmieni swojego zdania, zostanie pani tutaj sama.
A, więc pani tu była.
No tak, interesuje mnie pani eksperyment.
Przepraszam pani.
Sądzę, że jednak tutejsi ludzie pani nie opuszczają. Teatr jest taki piękny. Co pani zrobi z tyloma srebrnymi kielichami albo gronostajowymi płaszczami?
To wszystko zniknęło już ze sceny teatralnej. Mało przyniosłaś mi tej kawy i była w dodatku niedobra.
Bo mi się rozlało niechcący.
Musiałam przejść przez rybaków tańczących, każdy z ołowianą rybą na głowie. Potem spadła na mnie jakby gaza, oblepiona mnóstwem much, a jakiś staruszek powiedział, że to kura. No, nie jestem przyzwyczajona i się zlękłam.
Boisz się wymalowanych przedmiotów?
W mojej kawiarni jest światło.
Więc tam się nie boisz.
Nie, proszę pani.
My muscles, I don't care what they say. See the watch, see the Benz, I could spend my money. So much dough, so much bread, I could have a bakery. Watch out, I'm in my zone. Hand me the microphone. They say when in Rome. Yeah. Me and my crew, although we made it out, we on top. We keep on pushing, vibes are raising. We don't stop, no one can replicate the magic that we unlock. 'Cause we on top. We on top, that's right. We on top. We on top.
Chce mnie na wstyd wystawić?
No, no, nie turbuj się już. Tu się to dobrze zrobi. Nie wiesz, twoja babka już do niczego.
Ale ja nie chcę i nie potrzebuję, żeby się babcia mną opiekowała.
Gniewaj się, nie gniewaj. Ja swoje zrobię. Jej jako pannie wypada być na skromną. Ale my starsi powinni za nią myśleć i robić. O nie! Z Anielcią tak nie będzie. Już ja wiem, co zrobię. Jako babka mam do tego prawo.
Czy nie zastałem nikogo w domu?
Widocznie Aniel się dopytuje. Jest, jest, Anielcia, tylko co wyszła do swego pokoju.
Ależ ja chciałem widzieć się z ojcem panny Anieli. Spodziewam się, że skłonię pana Walentego, by głosował za Ignacym. Hrabia nie może, nie powinien zostać posłem. To
Czołem, jakby anielski marmur oblepiła ludzka glina.
A kiedy to się stało?
Sam nie wiedziałby, bo przecież nie gwałtownie.
Nie, nie, pomalutku. Bardzo pomalutku.
Zwyżkuje. Zwyżkowałaby cena za to, że nie umarło się wcześniej. I również on tę cenę
Płaciłby.
O chrząstce ucha ledwie draśniętej pociskiem.
Gdy głowa uchyliła się w ostatniej chwili.
Cholerne miałem szczęście.
Mawiałby. Świat grobami odchodzą, odchodzi czas bez
A serca tak mało.
A ust
Tyle ich.
Nas już nie ma i tak. Krok jeszcze, a przejdziem w mit.
Wiatr zahuczy czasem.
Wiek przywali głazem, nie stanie naszych serc. Taki to mroczny czas.